Siemanko widzowie. Siemanko, no tak. Muszę się do was, do was, mm, tam powiedzieć, przyznać. Mnie długo nie było. Zrobiłem sobie przerwę, no wiecie co. Szkoła i te sprawy. Wiesz co, przerwałem trochę nagrywanie. Ale dobra. Ale zapytacie, co to jest za gra? Jaką ją gram? Dobra. To jest Cities Skylines dwa. Bardzo fajna gra. Ale w ogóle tak, ja wam tak jedno powiem. Mam swoje miasto cyntelkowo i patrzcie, co ja zrobiłem. Bo ja miałem wcześniej niewykształcone, czy nie? To zrobiłem tak. Opodatkowanie. Może to was wkurzyć, ale dobra. Takie. trzydzieści procent na niewykształconych, słabo wykształceni trzydzieści procent, wykształceni jeden procent, ym, minus jeden dla wykształconych. I dobrze wykształceni minus dziesięć, jej dałem już zero, że mieli zero podatków. I bardzo dobrze wykształceni też minus dziesięć. A co tutaj wychodzi? Patrzcie. Niewykształceni wszędzie. I co mam pokazać na takie tak, to, co tak muszę to znaleźć? O, do boczników, dobra. No i patrzcie. pięćset czterysta sześć niewykształconych. To jest bogace. tysiąc czterysta dwadzieścia pięć niewykształconych. To też im podwyższyłem na maksa podatki, a oni dalej są. No. Ja tego nie rozumiem. Czekajcie, ja wam coś jeszcze pokażę. O, to. siedem, siedem przecinek dziewięć dziewięć to do, to małe dzieci. Też tego nie rozumiem, dlaczego tak. Może wy dajcie mi podpowiedź. I coś najważniejsze, średnia wartość ziemi. No tutaj jest normalnie. Nie ma tutaj żadnych takich wydziwiasz, ale dobra. Ten film? No jest normalna, dobra. No to ziemi w ogóle. O, tutaj macie domostwa. I to co to jest? A węgiel, dobra, to takie rzeczy. I tu-, tutaj właśnie jest hotele i parki turystyczne. No właśnie nie możecie mi powiedzieć, o co chodzi z tymi parkami i hotelami, bo ja tak dobrze się nie znam. I transport. Na taksówkach się opieram, bo ja nie umiem budować innych tam rzeczy. Yy, poczta. No przesuwam sobie pocztą i internet trochę kiepski. Ale dobra, policja, mamy całe miasto zabezpieczone. Opieka medyczna też. I co najważniejsze, nauka. Bo jak to? Bo patrzcie, w moim mieście jest wszędzie nauka, można to wkurzyć, ale... No i dalej tego nie rozumiem. Dlaczego ludzie są niewykształceni? Proszę mi to wytłumaczyć. No.
O, i śmietniska. Tyle te jonów. O, jest. No i tutaj są zabezpieczone domy też. Na wszelki wypadek. I drogi. Bo już wam mówię, dlaczego są takie drogie. Dlaczego? Dlatego, że mnie to wkurzało, jak oni parkowali przy tym. No i tak sobie wymyśliłem, hmm. Podwyższę im ceny za to, że oni parkują po boku. No i już. Od razu się nikt trzysta, trzysta euro. To w mieście podwyżyłem. Tutaj macie takie coś. I uwaga, uwaga, energia. No, tutaj mamy dużo na plusie. I najbardziej to woda. I tutaj dostępność wody nie jest taka dobra, ale... Ale jest dobra. I to chyba szybko na dziś, bo dzisiaj takie szybkie... Nie wiem co. Yy, mówienie, dlaczego mi nie było i takie rzeczy, czyli no. I jak chcecie więcej filmików z tego, z tej gry, to wpiszcie w komentarzach. I dzisiaj to jest chyba koniec, to usuniemy te domy, które są takie. I co? To już spokojnie. No i co? Nara! Nara! No i do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!